Cześć, witajcie. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować ekran w Nexusie siedem i w Samsungu Galaxy Note dwa. Generalnie jest to porównanie ekranu w technologii, wykonaniu podświetlenia w technologii I P S i Super AMOLED. Tak jak prosiliście, niektórzy mieli obawy odnośnie tego, czy jakby obraz na Nexusie nie jest taki wyblakły, taki mniej kolorowy. To zależy. Ja na początku po dwóch czy trzech telefonach z AMOLEDem byłem przekonany, że Nexus siedem no jest jakiś taki właśnie wyblakły, że te kolory nie są takie żywe. Inni byli przekonani, że właśnie one są takie realistyczne, nie są takie przekolorowane jak właśnie w AMOLEDach. Spróbujmy jakoś to Wam pokazać, spróbuję właśnie Wam jakoś to pokazać, żebyście sami mogli sobie ocenić. Przede wszystkim na początku oczywiście wartości mogą być różne z tego względu, że z tego względu, że po prostu każde urządzenie inaczej tutaj dobiera sobie trochę poziom jasności. No ale mam nadzieję, że w tym momencie jest mniej więcej równo. Mam taką nadzieję. E, więc tak, na początek e, chciałbym pokazać Wam zdjęcie, które no akurat S G S trójką wykonywałem, zresztą moje najlepsze zdjęcie, jakie mnie się udało wykonać tym telefonem. E, I chciałbym Wam pokazać różnicę w kolorach. Na pe-, na pewno ją dostrzegacie. Tutaj kolory są zdecydowanie bardziej wyblakłe, tutaj mamy te kolory bardzo nasycone, naprawdę aż takie, aż wychodzące. Widać tą różnicę naprawdę gołym okiem, tutaj jakby no nie ma nad czym się tak naprawdę zastanawiać. A, spróbujmy jakoś równo telefon ułożyć. Nie ma się nad czym zastanawiać. Widać różnicę. Tutaj mamy tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli, tu tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, jeśli chodzi o same ekrany. No i tu mamy siedem cali, a tu mamy pięć i pół cala. I teraz no, spróbujmy sobie powiększyć jak najbardziej się da. I tutaj w tym momencie widać, że mam nadzieję, że to widzicie. Tu jest zdecydowanie jaśniejszy jest ten żółty kolor. Mam nadzieję, że uda się to jakoś oddać właśnie na filmie. Zdecydowanie jaśniejszy jest ten kolor w, w, niż w przypadku na Note drugim. Tak samo tutaj ten pomarańczowy jest taki, no weźmy to samo miejsce, żeby było. Tutaj ten żółty i pomarańczowy również są takie no, bardziej wyblakłe. Powiększmy jeszcze. Bardziej wyblakłe, to widać. Ale sprawdźmy, jak, jak sprawdza się to przy filmach. A mianowicie przejdźmy sobie do tego filmu, który jest jakby filmem promującym. Czekajcie, ściszymy jeden.
Drugi może też. O. Dobra, falstart. Spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy w takim razie jeszcze raz równo puścić te filmy, żeby rzeczywiście równo się rozpoczęły, a dźwięk nam nie przeszkadzał. Znowu trochę się nie udało, ale mam nadzieję, że będzie widać tą różnicę w nasyceniu kolorów. No tutaj ziemia zdecydowanie bardziej brązowa, niebieskie jest bardziej niebo, chociaż no tutaj tak jest może nawet trochę przekoloryzowane. Mnie osobiście bardziej odpowiadają kolory na urządzeniach z serii AMOLED, te, które posiadają wyświetlacz AMOLED. Bardziej lubię takie cukierkowe kolory, no ładniej to wygląda, te wszystkie zdjęcia, no fajniej to wygląda, zdecydowanie bardziej mi się to podoba osobiście. No ale oczywiście jak kto woli, tutaj no to jest już prywatna decyzja każdy, każdego z Was, czy każdej z Was, bo liczę, że dziewczyny też mnie oglądają. No i myślę, że tak jak decydujecie się na wybór urządzenia ze względu na wygląd czy parametry, to też jest jeden z czynników, który powinien wejść tutaj, mieć, powinniście mieć na uwadze, żeby po prostu podczas wyboru zastanowić się nad tym na spokojnie. Spróbujmy jeszcze w takim razie przejść do tej aplikacji, o której tam mówiliście, a mianowicie nie wiem, czy ona się tutaj ściągnęła w końcu. A chyba nie. To nie ściągnęliśmy, więc to szybko zrobili, yy, zrobimy. To jest aplikacja Screen Test, którą polecaliście. Mam nadzieję, że chodzi o tą, no to ma najwięcej gwiazdek i jakby mm, była tutaj najbardziej rekomendowana z tych wszystkich mm, pozostałych. Więc y, uruchommy ją. Oczywiście tutaj się jakieś informacje pojawiają, że możemy tę specjalną wersję na tablety ściągnąć. No ale dobra, rozpocznijmy jakby test. Tu mamy kolor biały. Biały zdecydowanie bardziej biały jest na Nexusie. Tutaj jest taki w szary troszkę wpadający. Tu czerń to jest czerń. Przy AMOLEDach rzeczywiście nie, wieczorami można zauważyć, przynajmniej na S G S trójce widziałem takie fioletowe przebarwienia, ale to, to są jakieś tam wady matrycy. Właściwie niezauważalne, jeżeli się nikt o tym nie słyszał i nie patrzył w nocy na telefon w miejscach, gdzie jest właśnie czarno, czyli powiedzmy gdzieś tam, jeżeli film jest w, w innych proporcjach i po prostu paski zostają na dole, no to nikt tego nie zauważy tak naprawdę i nawet nie będzie o tym mówił.
Tu mamy taki szary. Tutaj szary wygląda jak szary, tutaj troszkę podchodzi nawet pod biały. Tu mam czerwień. No i widzimy tutaj nasycenie kolorów. Zdecydowanie bardziej nasycone są kolory. Tutaj czerwony na Galaxy Note dwa wygląda zdecydowanie ładniej, tak cieplej. Zielony tak samo. Tutaj to jest taki... Ten wygląda tak szpitalowo trochę, więc tutaj niestety kiepsko to wygląda, nie podoba mi się osobiście. Ładniejsze są kolory te. Niebieski mniej więcej to samo, powiedzmy. No i tu biały chyba. Tu taki mamy krateczkę. Tutaj nie wiem, no widać, że trochę jaśniejszy, bardziej, bo to powinien być pewno biały, podejrzewam, więc biały jest bardziej biały na Nexusie znowu. Tu podobnie. Tutaj na odwrót widać, że te, no te takie piramidki w sumie, one tak wyglądają, nie są białe takie do końca. Biały jest tutaj na Nexusie siedem. Tu mamy przejście od białego do, do właśnie do czarnego z takimi charakterystycznymi pasami. Wszystkie kolory, więc możecie sobie to jakby tutaj sprawdzić. O, ekran, który widzieliśmy kiedyś w telewizji do niedawna. No może nie tak do niedawna. Mam nadzieję, że no w razie czego oczywiście możecie sobie zrobić pauzę, żeby któryś ekran sobie na dłużej zatrzymać. I to chyba już wszystko, tak. Więc myślę, że tym razem to wszystko, co dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, mogę jeszcze ewentualnie Wam zrobić, jeśli, nie wiem, to jest coś istotnego, mogę na przykład maksymalnie ściemnić ekrany, pokazać Wam, jak to wygląda. Maksymalnie ściemnione ekrany i maksymalna jasność ekranów to na takim poziomie się kształtuje. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam was, Was bardzo serdecznie, zapraszam do subskrypcji i do polecania kanału. Jeśli macie jakieś prośby odnośnie kolejnych testów, śmiało piszcie w komentarzach. A zapraszam do komentarzy przede wszystkim, nie do prywatnych wiadomości, bo tego się <laughs> naprawdę tyle zrobiło ostatnio, że ciężko mi naprawdę Wam odpowiadać na te wszystkie wiadomości, ale zapraszam do komentarzy, inni też będą mogli pomóc wtedy i dowiedzieć się o problemie i w razie czego inni też będą mogli skorzystać z porad Waszych czy moich. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!